Rzeczy bywają większe lub mniejsze, droższe lub tańsze, lepsze lub gorsze. Gdy je pod jakimś względem oceniamy, zawsze staramy się oprzeć o pewne charakterystyczne cechy tych rzeczy. Według słownika języka polskiego cecha to element odróżniający lub charakteryzujący istoty żywe lub przedmioty. Jakie cechy odróżniają i charakteryzują okna albo drzwi balkonowe? Dzień dobry, nazywam się Andrzej Błaszczyk i witam wszystkich w wideoporadniku OknoRada. Każde okno składa się z ramy ościeżnicy, skrzydła, oszklenia, okłód sterujących i uszczelek. Ta zgodność komponentów wcale nie powoduje, że wszystkie okna są takie same. Co więcej, nawet wtedy, gdy dwa okna zostaną wyprodukowane z dokładnie takiego samego zestawu komponentów i elementów, nie oznacza to jeszcze, że będą takie same. Aby konstrukcje okienne oceniać i porównywać, trzeba odwołać się do cech charakterystycznych dla okien i drzwi balkonowych. Cechy, które odróżniają i charakteryzują okna i drzwi balkonowe, nazywane są właściwościami użytkowymi. Dokumentem, w którym przedstawiono wszystkie cechy, wszystkie właściwości użytkowe okien i drzwi balkonowych oraz klasyfikację tych właściwości, jest norma europejska P N E N czternaście trzysta pięćdziesiąt jeden, część pierwsza, okna i drzwi zewnętrzne. W opisie zastosowania normy czytamy, cytuję: w niniejszej normie europejskiej określono, niezależnie od materiału, właściwości eksploatacyjne, które mają zastosowanie do okien, drzwi zewnętrznych oraz zestawów okienno-drzwiowych. Niniejsza norma europejska ma zastosowanie do okien, drzwi balkonowych i zestawów okienno-drzwiowych uruchamianych ręcznie lub za pomocą napędu, przeznaczonych do zamontowania w pionowych otworach ściennych oraz okien dachowych przeznaczonych do zamontowania w pochyłych dachach. W poprzednich odcinkach OknoRady wskazywałem na ważną rolę i znaczenie właściwości użytkowych jako narzędzia służącego do oceny wartości użytkowej okien, przydatności okien do zastosowania przewidzianego przez architekta albo inwestora oraz porównywania i wyszukiwania w ofertach okien lepszych i gorszych pod jakimś względem. Przyszła pora, by przedstawić wszystkie właściwości użytkowe okien i drzwi balkonowych po kolei.
Uwaga! Cechy, które odróżniają i charakteryzują okna i drzwi balkonowe, niezależnie od materiału, z którego je wykonano, to odporność na obciążenie wiatrem, odporność na obciążenie śniegiem i obciążenia trwałe, reakcja na ogień, właściwości związane z oddziaływaniem ognia zewnętrznego, wodoszczelność, substancje niebezpieczne, odporność na uderzenie, nośność urządzeń zabezpieczających, właściwości akustyczne, przenikalność cieplna, współczynnik promieniowania słonecznego G, przenikalność światła L T, przepuszczalność powietrza, siły operacyjne, wytrzymałość mechaniczna, wentylacja, kuloodporność, odporność na wybuch, odporność na wielokrotne otwieranie i zamykanie, zachowanie się między różnymi klimatami, odporność na włamanie. Norma europejska weszła do zbioru polskich norm kilkanaście lat temu, ale nie będę zaskoczony, gdy powiecie, że o niektórych z tych właściwości użytkowych okien słyszycie po raz pierwszy. Przypadek? Nie sądzę. Raczej komuś ciągle nie zależy, by kupujący sami potrafili oceniać wartość użytkową okien przed zakupem. Bo wbrew reklamom szybko mogłoby okazać się, że nie wszystko złoto, co się świeci. Gdy pytamy inwestorów, jakie okna chcieliby kupić do własnych domów, zazwyczaj odpowiadają przymiotnikami. Okna mają być sztywne, ciepłe, ciche, szczelne, trwałe, energooszczędne, wytrzymałe, komfortowe, bezpieczne, antywłamaniowe. Tak określone cechy okien nie oznaczają niczego konkretnego i dla każdego mogą znaczyć co innego. Sytuacja zmieni się zasadniczo, gdy każdemu z tych przymiotników przypiszemy jedną lub więcej właściwości użytkowych o określonym poziomie albo wartości. Wtedy w zakresie ocenianej cechy okno A okazuje się być lepsze od B. Konkret i jasna wskazówka co do wyboru. W ten sposób jeszcze przed zakupem można ocenić, jak bardzo okno jest sztywne, trwałe, ciepłe, ciche, szczelne, czy jakie tam jeszcze ma być i porównać je do konkurencyjnych produktów. Tam, gdzie w ocenie okien i drzwi balkonowych zaczyna używać się właściwości użytkowych okien, tam kończą się reklamowe frazesy. Czy okno posiada wysoką wartość użytkową, czy jej nie posiada, to można zwyczajnie udowodnić i potwierdzić. O tym, jak łączyć określone właściwości użytkowe z zaletami okien opisywanymi przez przymiotniki, opowiem już w następnych odcinkach. Zapraszam do oglądania i subskrypcji wideo poradnika OknoRada. Jeżeli chcecie przesłać do nas pytania, piszcie na adres oknorada małpa oknotest kropka p l.
W kolejnym odcinku Jędrzej opowie o tym, co odróżnia montaż prawidłowy od nieprawidłowego, wymaganiach montażowych i usługach, które nie są montażem, ale tak się o nich mówi i myśli. Zostańcie z nami. Do zobaczenia.